Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w 12. odcinku z gry FC Mobile na moim kanale. W tym odcinku rozegram dla was drugi mecz piłkarski Manchester City kontra FC Barcelona UEFA Champions League. Tak, to jest mecz rewanżowy, drugi. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem, jak i z meczem. Pierwszy mecz wygraliśmy 1-0 po golu Roberta Lewandowskiego. Zobaczymy, jak pójdzie w drugim meczu. Oczywiście będzie prezentacja obu drużyn na początku, tak jak zwykle to bywa, tak jest. Barcelona kontra Manchester City. I zobaczymy, to jest skład Barcelony, a tu jest skład Manchesteru City. Zobaczymy, jak teraz Barcelonie pójdzie. Myślę, że no lepiej. Zdecydowanie lepiej, bo już zna tego przeciwnika. Także co? Lecimy. Lewandowski do Ferran Torresa. To Ferran Torres do Jules Koundé. Jules Koundé do João Cancelo. João Cancelo. Do... Brawo. Sergi Roberto. Wycofanie do Gundogana. Gundogan. Oriol Romeu. João Cancelo. Gavi. Ajajajajajajaj, już tracimy piłkę. I ją szybko odzyskujemy. Ferran Torres. Idealne podanie do Gundogana. Aj, Ederson broni niestety ten strzał. Zobaczymy teraz, jak to wyjdzie. Zaraz zobaczymy. Uwaga, Lewandowski, nie ma bramki nadal. Jeszcze Gundogan. Gavi, João Cancelo. Nie ma bramki nadal. Utrzymujemy się przy piłce. João Cancelo na Roberta Lewandowskiego, który trafia w bramkarza Edersona Manchesteru City. Niestety. João Cancelo.
Pedri, aj, to było złe zagranie Pedriego. Araujo, Oriol Romeu i tutaj był faulowany gracz Manchesteru City, Alvarez. Przy piłce Alvarez. Ale Araujo powstrzymuje. Gundogan. Ferran Torres, Gundogan. Idealna wymiana podań, Ferran Torres, Ferran Torres, Ferran Torres. Rzutka na Roberta Lewandowskiego i mamy 1-0. I w dwumeczu strzelamy drugą bramkę. W 39 minucie 1-0 po dwóch bramkach Roberta Lewandowskiego właśnie w tych dwóch meczach z Manchesterem City. Idealnie, idealnie tutaj Ferran Torres zabrał się z piłką. Dośrodkował na głowę Lewandowskiego, a ten idealnie jako rasowy napastnik kończy. Idealnie. Gundogan, ajajaj, nie poradził sobie, teraz sobie poradził Pedri. Do Roberta Lewandowskiego, Lewandowski, Lewandowski, goniącego Ake, Lewandowski, Ederson. Oriol Romeu do Pedriego, Pedri, Gavi, Gavi, aj, idealne, sprytne podanie to było do Ferrana, niestety Ferran nie zdąży do piłki otrzymać w boisku i mamy koniec pierwszej połowy, wygramy 1-0. Jak na razie. Żeby lepiej tak się utrzymało już do końca meczu, bo naprawdę Barcelona no to nieładnie gra o wejście do finału, także elegancko. Sergi Roberto, Ferran Torres, Gundogan, Oriol Romeu, Pedri. Aj, chciał podać do Roberta. Niestety nie udało się. Jeszcze mamy piłkę. Sergi Roberto, Araujo, Oriol Romeu, Joao Cancelo, Gavi. Powrót. Joao Cancelo, Gundogan, Sergi Roberto. Patrzył tam Ferrana Torresa. Ferran Torres nie ma bramki jeszcze. Dobitka. Tak jest, 2-0. Ferran Torres w 63 minucie. Brawo Barcelona. Ake powstrzymany, także idealnie. Ederson też. I już chyba Barcelona ma zapewniony awans do finału. Po tym golu Ferrana. No idealnie, idealnie. Hiszpan to ładnie zrobił.
Gundogan. Ferran Torres niestety traci piłkę. Haaland. Zatrzymany przez Kounde. Kounde, brawo do Gaviego. Gavi. Aj, Ederson nie złapie. Ale mecz i tak jest wygrany. Także mnie to cieszy, bo Barcelona jest bliżej do wielkiego, wielkiego finału pod moją wodzą. Ferran Torres do Gundogana. Gundogan do Roberta Lewandowskiego. Lewandowski. Aj, Ake powstrzymał właśnie Polaka, żeby nie strzelił bramki kolejnej. Oriol Romeu, Oriol Romeu. Gundogan, Gundogan. Lewandowski, nie ma bramki. Zmiany z Manchesteru City. Ja oczywiście ich nie robię, no bo po co? <clears throat> 90. minuta meczu. Czy to Robert Lewandowski wykorzystał? Wykorzystał! To nie ma bramki niestety. Jeszcze sędzia pozwala grać i tym sposobem Barcelona wygrała mecz z Manchesterem City 2-0 i głównie awansowała do wielkiego, wielkiego finału, wygrywając dwa mecze z rzędu z Manchesterem City, a powiem wam, że nie było to łatwe. Oj, nie było łatwe. Także myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego finałowego odcinka właśnie z tej serii na moim kanale. Na razie!